Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Ja jestem Natalia, ze mną jest Grześ.
Siemka.
E, I dzisiaj mamy taki szybciutki odcineczek e, za dwadzieścia pięć złotych, e, czyli wszyscy, chyba wszystkie Ekspress Losy po pięć złotych. Mamy Błyśnij Kasą, czterolistna koniczynka, krzyżówka ekspres, słówka i gorąca kasa. Zobaczymy, no mówię, po jednej sztuce, więc tutaj jedyne co to trzeba mieć nadzieję, że coś wpadnie. Taki test tych losików. Jak doskonale wiecie, ja e, duże szczęście miałam w czterolistnej koniczynie, a najczęściej kupuję krzyżówkę ekspres i słówka sama dla siebie, nawet nie na odcinek. Dlatego tutaj mamy taki, tutaj mamy wszystko i tutaj się może wszystko wydarzyć i będziemy sobie kreślić. I co, zaczniemy od gorącej kasy
Tak.
na przybliżenie. I tak będziemy zamieniać, podmieniać, zmieniać. O, nie, to nie będzie tak dobrze wyglądać, a chciałam tak ładnie zrobić. Dobra, wywalam to. Chciałam tak ładnie, o, to też się nie da. Dobra, to pod ukos. Bo na wprost nie ułożę, bo mi przeszkadza statyw. Chciałam tak ładnie ułożyć, że wszystkie by leżały obok siebie, ale widzę, że będzie niewygodnie. I tutaj muszą być minimum trzy papryczki znalezione w płomyczkach albo płomyczki w papryczkach, żeby była wygrana. trzydzieści siedem numerek nie ma, dwadzieścia dziewięć już widzę. Brakuje dwóch. E, jedyneczka nie ma, trzydzieści cztery jest dwadzieścia cztery. Czwóreczki brak. trzydzieści pięć nie widzę, dwadzieścia pięć oboczek, osiemnaście pomiędzy, piętnaście nie ma, piątki brak. <laughs> Nie widzisz?
Nie widzę.
Siódemka, bo źle usiadłeś, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, czternaście też obok, trzydzieści osiem nie ma, szesnaście też obok, dwadzieścia nie ma, trzydzieści dwa niestety, czterdzieści nie ma i dwadzieścia dwa.
Tak.
No, pierwszy pusty. Dalej. Dalej mamy słówka i tutaj na słówka już oddalam z powrotem. O, żeby wszystko było widać. Nawet nie wiem, czy nie za bardzo oddaliłam. O, coś tracę tutaj. Mm. Ostrość się nazywa. Zapominam słów czasami. Jar.
Nie ma I. Jaguar też wykreślam. Gil. G. Nie ma G. Więc figa też wykreślam. Mali. M. Nie ma M. <laughs> Więc brama też wykreślam. Kojec. K. O, O, O. Nie ma O. Sternik. S, D, E, R, N, I, K. Sternik jest. Perykles. Nie ma P.
Nie ma P.
No dobra, to to drugie musi być, nawet nie sprawdzam, bo wiem, że zawsze dwa. Więc mamy pustaczek. Kolejno lecimy sobie z krzyżóweczką. E, I, i, i. Dobra, tu jeszcze mogę przybliżyć, żebyście widzieli. O!
Ja sobie przesiądę się.
Przesiądziesz się, żebyś widział. Oj. X. <laughs> C. C jest tutaj, tutaj. Dobra, W. U. Nie widzę.
Nie ma.
O.
O.
Jeszcze gdzieś? Nie.
Nie.
B.
Nie ma B.
Następnie F. Też nie ma. I A. No A akurat będzie. Cyk, pyk, jazda, jazda.
Wszystkie.
R. Raj, kra, piramida. Cyk, pyk, cyk, pyk, Y.
I już więcej nie ma.
Dalej P, P, P. Wsio, Z, L,
Nie ma. Więcej.
N, I, Ale ukreśliłem.
Z boku.
Z boku K. Kra. Pierwsze słowo. K, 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 K.
Jedna literka.
M. Monopol. Mamy drugie słowo. My. Tu my. I ostatnie mamy G.
N nie skreśliło się jeszcze.
Nie? O, trzy słowa. Dobra, zwrocik jest piątek. Czekaj, G, G.
G nie ma.
O. Nagrywało. Coś, coś mi się tu dziwnego włączyło. No dobra, zobaczymy później, czy się nagrało. Jakiś taki zegar.
Trzy słówka zwrot.
Tak, pięć złotych. Ja tu już się skupiłam, bo nagrywam, a może mi się nie nagrywa. Dwa losiki do końca. No i teraz mamy, oddalamy. I teraz przychodzą yy, czterolistna koniczyna. I tutaj musimy utworzyć z tych cyferek koniczynkę. czterdzieści dziewięć mamy, dwadzieścia cztery,
Nie ma.
dziewiętnaście, też nie, dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, czterdzieści osiem, trzydzieści jest, trójeczka też się pojawia, czterdzieści cztery mamy, siedem, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt, nie ma, jeden i dwadzieścia jeden, także nawet konieczynka tutaj zawiodła.
Pustak.
Ostatni losik na dziś to błyśnij kasą, mamy bonusy. No i tutaj trzeba znaleźć trzy takie same kwoty. Jeżeli te kwoty się znajdą, wtedy wygrywamy. Jeżeli nie, no to nie. Mm, dobra. Od pięćdziesięciu zaczniemy. Jest jedna pięćdziesiątka, więc bonus odpada. Potem siedemdziesiątka. Nie ma ani jednej. I piętnastka. Piętnastka jest jedna. I od najwyższych pięć tysięcy nie mamy, stuwa, stuwa, czterysta, czterysta, dwadzieścia, dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści, dyszka i piątka i mamy tu pustaka. No i widzicie, każdej po jednej i Tutaj tylko krzyżówka piątkę oddała, tak, a reszta, a reszta nie.
Oddała.
Dziękuję ślicznie za poświęcony czas i do następnego odcinka. Pozdrawiamy, buziaki, pa pa pa!
<clears throat> Na razie.
<laughs>